Dark side, light this bitch up.
Dzisiaj jedziesz furą jak pojebany, nic cię nie obchodzi, tylko ta prędkość. Nic cię nie zaskoczy, nawet ślepa miłość. To twoje życie, robisz co chcesz, a jak nie możesz, miej to gdzieś. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata. Dzisiaj stawiaj temu czoła bez strachu, co cię nie ogranicza, masz to wszystko w sobie, nikt cię nie zabije, chyba że ty, to już koniec tej historii, którą sam zajebiście napisałeś. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata. Hamulec życia cię nie zatrzyma, nawet przed niebem albo wulkanem. Dzisiaj to ty decydujesz o wszystkim, czy masz w głowie pustkę, czy ucieczkę od tego świata.